Siemanko, witam w kolejnym filmie. Dziś znowu postaramy się złowić jakiegoś pstrąga. Za jakieś kilkanaście minut powinienem już być na miejscu. Niestety droga to jest jakaś katastrofa, dobrze, że trochę wcześniej wyjechałem. No i co, ostatnio był film, w którym nie udało się złowić ryby, ale mieliśmy kilka brań, mieliśmy, widzieliśmy w ogóle kilka fajnych ryb. No i dziś planujemy się do nich dobrać. Mamy już troszeczkę większe rozeznanie, jeżeli chodzi o tą rzekę. Mamy kilka pomysłów, wiemy już, który odcinek wybrać, żeby zmaksymalizować swoje szanse i mam nadzieję, że to będzie dobry dzień. Trzymajcie kciuki. Dziś biorę tylko tyle przynęt, bo i tak więcej tu nie będę używał. No i oczywiście wahadełka, które chcę dzisiaj sobie przetestować. Myślę, że będzie to spoko opcja. Tylko muszę je przypakować i, i lecimy. Okej, na dzisiaj musi to wystarczyć. To serio to jezioro jest? Czy to pole? Kurczę. Ty, ja bym naokoło wolał to przejść.
Niż lodem?
No jasne. Oni nie bez powodu się wrócili szybko.
No co, zobacz, jakie ślady są.
Tak?
No zobacz.
Oj kurczę, ja nie chciałbym sobie dnia zepsuć, powiem ci. Jeszcze tym bardziej, że nie mamy piki. <laughs> A kto by wiedział, że trzeba pikę na pstrągi zabierać.
Ale my musimy na górę przejść?
Nie mam pojęcia. No ale ciekawe, czy my tam w ogóle mamy iść. Wiesz co, czekaj, ja tu zaraz może trochę zasięgu złapię. Na otwartej przestrzeni. Co ty, tu woda wychodzi spod tego lodu. Ja to wolę sobie naokoło przejść.
Gdzie to jest?
Jak tu jeziora na mapie nie ma, zobacz.
No, no to widzisz.
Rzeki nie ma, ale i tak jest zajebiście. <laughs> Co za tą górą będzie? No nie podejdę, no. <laughs> Ja pierdzielę. Tylko, tylko, że ja tu rzeki nie widzę. Ale może jeszcze kawałek dalej. O Jezu. Gdzie się podziała moja kondycja? Jest. O to chodziło. Ale z tej góry to ja na pewno zjadę.
Sanki mogliśmy wziąć. O Jezu. Jak ja dziś brania nie będę miał, to nie wiem, kończę z pstrągami. Aha, taki bajer.
Dobry nawet.
Nic ciekawego się na razie nie dzieje. Zaczęliśmy w ogóle w bardzo złym miejscu. Okazało się, że rzeka w tym miejscu jest bardzo płytka. Jak na razie nie było widać w ogóle żadnych pstrągowych miejsc, żadnych dołków. Ale idziemy cały czas w dół rzeki. Zaraz powinny zacząć się te głębsze miejsca. Mam nadzieję, że to nie będzie kolejny dzień z samym spacerem i że jakaś rybka wyskoczy. Przelotki zamarzają trochę niestety, ale da się łowić. Nie, no strasznie płytko jest. Tutaj musi być ryba, tylko nie wiem, jak to obłowić. Ten jeden krzak mi tu przeszkadza bardzo. Może być ciężko, kurczę. Nie no, zajara się.
Kurde, klimacik fajny. No mówię, jeszcze po jednej rybie tylko złowić. Bo wtedy to chociaż jakieś były wyjścia, jakieś puknięcia. Ale to nic, dopiero... Kurczę. Dopiero najlepszy odcinek rzeki się zaczyna. Powiem ci, że teraz to się położył na godzinkę. <laughs> Dobra, ja tam dalej od razu idę. Słuchajcie, nic się niestety nie dzieje. Już masę kilometrów zrobiliśmy i jestem właśnie w tym miejscu, w którym złowiłem swojego pierwszego pstrąga, tylko że po drugiej stronie rzeki teraz stoję. Zaraz zobaczymy, może to być jakieś moje szczęśliwe miejsce. Ale widzę, że jeszcze wcześniej jest tu kilka fajnych miejscówek. Ale zobacz, jest ślad, odkąd jechałeś. Od tego drzewa aż tam. Minimalnie brakowało. Ja miałem się czego złapać na końcu, ty byś nie miał. O kurde, nie mam żartów.
Człowieku, ja już się widziałem, jak dupą wpadam totalnie w dół.
<laughs> Jakiś czekan by się przydał.
No.
<laughs> Masakra.
Tam to z łapami pod górę trwałem.
Paznokcie jak u kota się wyciągnęły, kurwa. I samemu to naprawdę można zginąć. Kamera cała w śniegu. Tak? Z takiego nurtu? Co?
Nie wiem, tak długo.
Dwa razy ci, dwa razy ci uderzy?
Dwa razy brał.
Ja pierdzielę, koniec łowienia. Mówiłem coś.
Pierdolę, wiesz co? Widziałem już to samo.
Tak?
Ale malutki.
To nic, dobry...
Ale kurwa no był.
Dobry i malutki, a na razie mam drzewo zahaczone. <laughs> Kurczę, pierwszy kontakt na ostatnie parę minut łowienia, no masakra. Ale to on ci wziął przed tym spływem, czy za spływem? Aha. Kurczę, no jedna ryba mogła być, to... Dobra, walczymy, jeszcze mamy parę minut.
Co, lecimy chyba, co? Bo my na serio, kurde, do tych samochodów to będziemy z latarkami wracać. Mówię, na serio do tych samochodów to będziemy z latarkami wracać. O Jezu. Jeszcze dwa kilometry, ja bym nie doszedł. Ty, ale woda nie zamarzła. Ale gardło mi zamarznie. Ale nie, no muszę się napić, no padnę, jak się nie napiję. Trasa.
No kurpacz. Tu nie widać, a tutaj widać na górze, jak masz ten. Ale normalnie wyglądasz, wyglądasz jakbyś ten, jak tak...
Jakby się palił.
No, jak się palisz.
<laughs> Ty, no mokre wszystko, kurde, czujesz?
Ja jestem strasznie mokry.
Aż tutaj. Słuchajcie, za nami naprawdę szalony dzień. Ale niestety nie pod względem wędkarskim. Nie wiem, czy to będzie widać, ale cały paruje. Po prostu ta rzeka jest tak piękna, że chyba troszeczkę straciliśmy poczucie czasu. Wydawało nam się, że powrotna droga zajmie nam jakieś pół godzinki do samochodów. Okazało się, że wracaliśmy jakieś dziesięć kilometrów teraz. Także w pierwszą stronę to podejrzewam, że jakieś piętnaście, bo to wzdłuż rzeki, wiadomo, zakręty, góry, doły, do tego jeszcze zaspy. O Jezu, ja nie pamiętam, kiedy tak się zmęczyłem. Co do ryb, no to słuchajcie, tak jak widzieliście na samym końcu Dawid miał jedno branie. Małego pstrąga, bo widział go od samego początku, uderzył mu, za chwilę powtórzył. Chwilę ryba była na kiju, ale niestety się spięła, tam około trzydziestu centymetrów może pstrąg. Także to był jedyny kontakt z rybą przez cały dzień łowienia. No troszeczkę wybraliśmy się z motyką na księżyc, jak to się mówi, <laughs> trochę za duża trasa jak na jeden dzień. No ale wiadomo, za wszelką cenę chcieliśmy coś złowić. Myśleliśmy, że im dalej zejdziemy, tym tam będzie więcej ryb i będą lepiej brały i tak dalej. No ale przeważnie jest tak, że jak się ma to za duże ciśnienie na rybę, to niestety nie udaje się jej złowić. Troszeczkę niebezpieczne sytuacje były, bo z tych skarp zaśnieżonych już dwa razy dzisiaj zjechałem, <laughs> Dawid tak samo. Ja złapałem się ostatniego drzewa przy samej rzece, gdyby nie to drzewo, to bym lądował w wodzie. Niestety jedynie ucierpiał na tym mój zegarek, bo pękła bransoleta. Chwilę później Dawid zjechał tak samo, ale jakimś cudem zatrzymał się mniej więcej w połowie skarpy, ale kilka ładnych metrów przejechał. Także naprawdę jest troszeczkę niebezpiecznie, tym bardziej samemu. I co mogę jeszcze powiedzieć? No następnym razem na pewno obowiązkowo jakieś wodery, bo najlepsze miejscówki się omija, a po co spinać się na te góry i później z nich schodzić, jak można sobie przejść wodą. No niestety mało miejsc było takich, w których dało się fajnie połowić, w których, w których były jakieś przegłębienia i teoretycznie mogły tam stać ryby. Większość dnia to było chodzenie właśnie po tym płytkim odcinku. Wahadłówek niestety nie zdążyłem przetestować, bo tu gdzie łowiliśmy były bardzo ciężkie warunki. Zerwałem chyba z piętnaście przynęt, na szczęście nie były to woblery ani wahadła. I co jeszcze? Słuchajcie, no trzeci wypad na ryby. Pierwszego dnia byłem sam, udało mi się złowić pierwszego pstrąga w życiu. Myślałem, że później już będzie tylko z górki, tym bardziej jak pojedziemy we dwóch, no to jakby nie było dwa razy większe szanse na złowienie ryby.
Tym bardziej już troszkę tą rzekę poznaję. Na drugim wypadzie było kilka ryb na kiju, niestety wszystkie spadły, a dziś tylko jeden kontakt. Także słuchajcie, naprawdę spodziewałem się, że będzie troszeczkę chociaż łatwiej z tym pstrągowaniem. Ale mimo wszystko, mimo wszystko, mimo tak słabych efektów i mimo tego, że na najbliższą rzekę to mam ponad sto kilometrów za każdym razem, w którą stronę bym się nie wybierał, to słuchajcie, na pewno nie zrezygnuję z takiego łowienia. Wiadomo, że nie ma jak łowienie sandaczy latem w krótkich spodenkach na łódeczce. Ale takie łowienie też ma, ma coś w sobie, naprawdę. Z dnia na dzień jest coraz gorzej, ale mimo tego za kilka dni na pewno tutaj wrócimy. I tym razem mam nadzieję, że to my pokażemy tym rybom, o co tutaj chodzi. Dzięki za oglądanie. Niestety rybek nie było, ale w następnym filmie znowu się będziemy starać. Daliśmy z siebie wszystko, tak mi się wydaje. No nie zawsze jest tak, że coś się łowi. Także do następnego, dzięki za oglądanie. A ja lecę się zagrzać. Mam jeszcze kawał drogi do domu. Narka.